Witam moi drodzy. Dzisiaj akurat parking jest pusty, ale chciałbym zapeł- zapełnić te dwa miejsca parkingowe dwoma modelami. A to będą właśnie tego typu modele. Majorette i to są tak zwane dwa Chase'y. A jak kto woli, jeżeli Wam nazwa odpowiada, to dajcie znać w komentarzach. Majonezy dwa. Wrzucam no tutaj na, na parking. Otworzę. Zobaczymy sobie. Są to, tak jak wiecie, dwa Chase'y. Jeden to jest G M C Hummer Electric, ale w ciekawym kolorze. Jakiś czas temu w Kauflandzie go złapałem. Nieopatrznie, szczęśliwie, ale się trafił. Także byłem dosyć mocno zszokowany. Drugi Chase to jest Nissan Skyline G T R R trzydzieści cztery. Tutaj jak widzimy jest maska zdejmowana. A ten model jakiś czas temu dostałem od kolekcji na kołach, także wielkie, wielkie dzięki. Przyda się jeden i drugi, ale denerwuje mnie jedno, że one są jednak w tych blistrach. I z racji, jak już mnie poznaliście i znacie, nie omieszkam po prostu je otworzyć. Także zapraszam na opening. Narzędzie w rękę. Zaczniemy sobie od Nissana. Oczywiście te karty zostawię dla kolekcji na kołach. Może będzie chciał, a jak nie, to zrobi z nimi porządek. Heh, pro-, powiem <clears throat> Wam szczerze, <laughs> mimo że plastikowe, ale jednak ciężko było otworzyć, troszkę się namęczyłem. No dobra, spójrzmy sobie jeszcze tutaj na kartę. Oczywiście to jest model premium z Majorette. Jest to tęczowy lakier. Ja bardziej skłaniam się do określenia kameleon. Jak kiedyś pamiętacie, starsi, starsi użytkownicy, y, telefonów marki Nokia, właśnie był model sześćdziesiąt jeden dziesięć i to było bodajże określenie właśnie kameleon. W takim właśnie kolorze jak ten, y, Hummer. Czyli taki błękit z zielenią, pomieszane, poplątane i dlatego się mieni. Także świetny kolor, zresztą widać tutaj na tej karcie. Spójrzmy sobie na tą kartę. Tradycyjna karta jak to od Majorette. Nic szczególnego. Oczywiście tutaj mamy też pokazane, jakie są mniej więcej marki, które mają, które Majorette ma licencję. No dobra, a teraz tutaj zobaczmy sobie tą kartę.
To jest Japan Series Nissan Skyline G T R R trzydzieści cztery. Troszkę tutaj mamy szlaczków i krzaczków. Fioletowy kolor, taki ciemny, ciemny. No troszeczkę tutaj oznaczenia się różnią, no ale wiadomo, o co chodzi. Muszą być jakieś zmiany. To co? trzy, cztery. Tutaj i troszkę inny blister jest i ciężej wychodzi, ale wyszedł. Dobra. No już widzę, już widzę ten kolor, powiem Wam. Rewelacyjny. Jeden i drugi zresztą. O. Tą kartę, no dobra, to blisterek na bok, na razie modele na bok. No powiem Wam, już widzę te kolorki. Jeszcze sobie tutaj spójrzmy na kartę, ale też będzie ciężko ją tutaj wyciąć. No mówię, ten plastik jednak jest dosyć... O, sami widzicie, kawałek plastiku, a tyle problemów. Zresztą może i dobrze, bo jednak element uszkodzeń modeli przy transporcie albo przy załadunku, bądź nawet uzupełnianiu ekspozycji w sklepach, no czasem z haku też może taki blister spaść. To, to już powiem szczerze, już czasem te modele są mocno pokiereszowane, a często o, a często właśnie porozklejane są blistry. Dobra, do karty się dostałem, tylko jeszcze muszę tutaj ją wyjąć. Dobra, karta wyjęta. Kartę sobie zostawię na sto procent, nikomu, nikomu nie oddam, bo ona jest rewelacyjna. Z tyłu mamy osiągi modelu. Możemy tutaj się przyjrzeć. O, w trzy sekundy. O, niezła waga jest. No, całkiem, całkiem. No dobra, tak to wygląda. Przejdźmy sobie tutaj do z bliższej perspektywy.
Zaczniemy sobie od Nissana. Mamy od razu tutaj widoczną komorę silnika. No silnik może nie jest żadna rewelacja, ale powiem Wam, że <laughs> obiektyw się gubi, bo to jest akurat fiolet, bardzo ciemny. Połączenie fioletu z takim, z taką ciemną wiśnią, mogę określić w ten sposób. I jeszcze jest brokat narzucony. Pięknie to wygląda. Nie wiem, co by powiedział pan policjant przy kontroli. Jakby tak po oczach się trochę mu zaświeciło. No i zobaczcie. Świetny jest ten kolor. Kółeczka też pasują. Cały tył ładnie zrobiony. Nawet światła, logo jest. Może spróbuję zbliżyć. No tu troszeczkę tak się... Światła są tylnie malowane, to widać. Ale troszeczkę komuś się kropka rozlała. To trudno. Jest tak jak jest. Grill auta, ale tu reflektory są już te główne, są plastikowe. Przeciwmgielne światła malowane. I tutaj jeszcze tak sobie spójrzmy. No lusterka są też. Fajnie, że jasne jest wnętrze, to też można tutaj zajrzeć. Bardzo ładnie odwzorowane. Spód auta to już jest tradycja. Ale tutaj smaczkiem jest właśnie jeszcze maska. Zobaczcie. Ta maska nie ma żadnych elementów montażowych, tylko, tylko trzpienie dwa, gdzie na wcisk jest. Ale to nic. Wiecie co? Fajnie będzie wyglądało przy dioramie, przy takim punkcie serwisowym aut, gdzie taka maska może gdzieś sobie leżeć przy, przy modelu, tak? A obok będzie pan serwisant z ekipą pomocników. Także fajnie to będzie wyglądało. O, odstawmy sobie. Przejdźmy teraz tutaj do tego maleństwa. Pytanie, czy mu się dach zdejmuje. Zobaczcie. I to jest właśnie ten kameleon. Tutaj na, z tej perspektywy najlepiej widać. A w jednym i drugim oczywiście koła gumowe są. Tylko tu takie bomberkowe są. Zobaczcie. Napompowane, typowe, jak dla Hammera. Koło z tyłu, światła są pomalowane. Oznaczenia. Otwarta maska również.
Bagażnik, można <laughs> powiedzieć, tak to wygląda. Bardzo ładnie się zamyka, bez problemu żadnego. Świetne dopasowanie jest do tych elementów maski oraz bocznych błotników nad, nadkola. Ale zobaczcie tutaj, co jest. Niewidoczny napis. Ja dopiero pod kątem go zauważyłem. Sami zobaczcie, jak precyzyjnie, fajnie można to wszystko wykonać. Także fajnie maska spasowana jest. Nie ma żadnych tutaj prześwitów. Bok auta, tył. A co? Zaraz zobaczmy. O, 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 to ciekawe. Zobaczcie. Taki mały niusik. Dach zdjęty, jest cabrio. Także już na wycieczkę można jechać. Niech wiatr we włosach powieje. Ale chociaż możemy zajrzeć do środka. Co do w tym momencie do kierownicy, no to taka troszeczkę inna jest, jak w innych modelach. Siedzenia by mogły być bardziej wyciągnięte względem szczegółowości. No i deska rozdzielcza. Jeszcze sobie tu spójrzmy z tej strony. Bardzo fajnie te autka wyglądają. Powiem Wam, że świetnie. Wolę je w tak zwanych luzakach. O. Tutaj mamy dach, tutaj mamy maskę. Coś element jest zdejmowany, otwierany. Proszę bardzo. Troszeczkę perspektywę zmieniłem. I spójrzcie jeszcze może tego z bardziej parkingowego miejsca, czyli inna perspektywa. I faktycznie ten lakier się mieni w jednym modelu i w drugim. To widać na masce, na nadwoziu, jeżeli chodzi o Nissana, i również ciekawostka jest właśnie ten kolor w Hummerze. Mam nadzieję, że taki opening Wam się podobał. Także zapraszam do komentarzy. Z mojej strony to już wszystko. Także pozdrawiam, wszystkiego dobrego i mam nadzieję, że na następnych targach się zobaczymy. Pamiętajcie również, wpadajcie na Discorda, bo przecież jest konkurs halloweenowy na customa. Także bierzcie się za robotę i wrzucajcie swoje prace. Także Discord, Łowcy Hot Wheelsów, Custom.
I do roboty. Wszystkiego dobrego jeszcze raz. Stajnia Mustanga. Także napiszcie w komentarzach, który bardziej Wam się podobał z tych dwóch modeli z Majorette. Nissan, Hummer albo Hummer i Nissan. Taka mała bitwa. Może nie na pięści, ale na kolory. Wszystkiego dobrego jeszcze raz.